Dobra, to bym chciała, żebyście załączyły do księgowej. Mamy jeszcze jakieś, żeby jej to wysłać?
Ej, chodź na chwilę.
A co chcesz, Patryk? Poczekaj, no ale robię coś tutaj z dziewczynami, tak?
No chodź, no coś ci pokażę.
Muszę materiał postawić.
No chodź na chwilę ci mówię. Zobacz, bo mi teraz przyszła akurat znów ocenę znów przyszła następna, Elizy. I tak, co jakiś ma sprawdzian, to tak, dostaje jakąś słabą ocenę, dopiero musi ją poprawić.
No, i co się stało? Bo miałam mieć teraz sprawdzian.
Ta z nią siedzi, ta niania robi z nią te lekcje, czy nie robi lekcje i ten no.
No ale robiły niby matematykę, tak?
No matmy tak, z tego tam ma, no,
Przecież o Izę się pytałam, co robili, to ona nie pamięta, ale wiesz, ona zawsze o coś się nie zapytasz, to ona nie pamięta. Co jadła na obiad, nie pamięta. Co było w szkole, nie pamięta. Jak jest dobra ocena, to się chwali.
poprawić ocenę.
Jak dostanie złą, no to wiadomo, że nie chce się pochwalić, jest głupio, no ale no... Ja tylko mówię, to jest fajne, że w tym wieku tym bardziej, jak ona jest, że my możemy to skontrolować.
No ale ryją to matmę cały czas, a ja nie wiem, czy ona uczą się, może się w ogóle nie uczą.
No wiem, że... No a przyszła ostatnio po podwyżkę, tak? Żeby chciała.
A no to swoją drogą. No. Tu ma dobre, tu ma dobre, angielski, polski, wszystko, jakieś informatyki, historie inne.
Robi, tak?
Nie, może...
No to może ona w ogóle się z nią nie uczy, albo za bardzo się z nią bawi, tak?
Nie wiem.
Tak, a później się pytasz Elizę, robiliście lekcję? Tak, robiliśmy, uczyliśmy się. No to wiesz, no to nie biorę jej wtedy jeszcze kolejnych, wiesz, kilku godzin, żeby siedziała.
Ja nie wiem. Mówi, że
To też nie o to chodzi, no po to też ona jest.
no to ja mam pomysł.
No to co chcesz zrobić?
Jakiś ten podsłuch podsłuch tam, no czy siedzą i się uczą, albo kamerkę po prostu.
No ale po co? No i co będzie słyszał?
Do tych detektywistycznego sklepu podjedziemy, czyż do wszystkich, no.
No ale co ty, Patryk, ty chcesz we własnym domu kamerę montować, a jak wyjdzie, dobra, jak wyjdzie, że wszystko okej, no to nie będzie ci głupio, że nie wiem, że kupiliśmy, podglądowaliśmy.
A co to za wyjście? No ale co to mi głupio? To będziemy siebie podglądać. Ja nie mówię, że ona jest zła, bo jest fajna, tylko mi chodzi o jakieś takie niektóre rzeczy, bo wałkują, wałkują i nic z tego nie ma, a może przyjdzie ktoś inny i on nauczy w pół godziny tego, co one siedzą po 3 godziny, tak?
No wiem, o to, co nam chodziło, tak?
Lecimy, ubieramy się, jedziemy teraz, już zostaw to wszystko.
Ale co na miejscu tutaj kupimy? Gdzieś?
No pewnie, że tego masz tam pełno, jakie chcesz.
A zobacz, za ile Eliza kończy lekcję, żebyśmy zdążyli najwyżej przed.
Sprawdzian teraz ma, teraz będzie... No zdążymy, jeszcze mamy właśnie godzinkę.
Dobra, wiecie co, ja na razie lecę, ja w razie co, to do was będę dzwonić. Wszystko mam.
A coś miałem wziąć jeszcze nie?
Dobra, na razie.
Dobra, narka. No i się podejrzy i będzie po problemie.
Skoro Nienia przyszła o podwyżkę, czyli uważa, że jest dobra w tym, no to czemu mielibyśmy w sumie tego nie sprawdzić, nie skontrolować?